No nie, nie jest to na pewno sprawa najłatwiejsza, bo kategoria jest o tyle trudna, że jest to kategoria, gdzie podstawowymi surowcami są, są surowce, które mają dużą zawartość albo cukru, albo tłuszczu. Natomiast, natomiast wydaje mi się, że to jest kwestia po prostu znów tej równowagi, do której nawiążę, zbalansowanej diety. Nie ma nic złego i nie powinniśmy się czuć winni, produkując i konsumując słodycze, jeżeli robimy to w sposób rozsądny. I, I wydaje mi się, że na przykład praca z formatami produktu, oferowaniem produktów tych przyjemnościowych w mniejszych formatach, które w jakiś naturalny sposób regulują poziom konsumpcji tego produktu, jest jednym z rozwiązań. Oczywiście są inne, inne elementy naszej strategii, które też staramy się wprowadzać w obrębie tego generalnego trendu health and wellness. One dotyczą eliminacji składników dodatkowych, tych, których konsumenci nie lubią widzieć w, na, na, na panelu z, ze składem, czyli wszystkich sztucznych aromatów, sztucznych barwników. Staramy się też poprawiać profil, sens-, profil, przepraszam, dotyczący wartości odżywczych produktu, bo pracujemy nad tym, żeby na przykład zmniejszać zawartość wysyconych kwasów tłuszczowych w tych produktach, żeby też jakoś zmniejszać zawartość cukru, o ile jest to możliwe. To są te, te główne kierunki, nad którymi pracujemy, aby, że, aby odpowiedzieć na te trendy konsumenckie. Aczkolwiek no, trzeba sobie jasno powiedzieć, to są produkty, które mają nam sprawiać przyjemność. A gdybyśmy się chcieli skupić tylko i wyłącznie na produktach, które, które są zdrowe, no to pewnie nasza dieta powinna ograniczyć się do kefiru i rukoli.